No to kontynuując tematy okołoonkologiczne, chcielibyśmy się dzisiaj zająć tym, o czym w zasadzie już zaczęliśmy mówić w poprzednim materiale, czyli jakością życia. Bo jak już omówiliśmy, ona siada, ulega pogorszeniu, gdy na różnych polach u osoby, która no, słyszy diagnozę, czy potem, gdy już się leczy, no bo tak,
Jest w procesie leczenia, który też jest mocno stresujący, bo nie wiadomo jak będzie, informacje są przekazywane w różny sposób, też ta cały czas niepewność, jaka będzie efekt tego leczenia, dużo niepokoju właśnie, czasami jakieś obsunięcia w terminach, no różne rzeczy się wydarzają po prostu, że tego jest bardzo, bardzo dużo, nie?
kupę strachu. Mhm. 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 No, plus te wszystkie rzeczy, o których też już trochę powiedzieliśmy, czyli no to mocno obniżone samopoczucie tak fizycznie i związane z chorowaniem, i związane z leczeniem. Te wszystkie kwestie, no na przykład wiążące się z chemioterapią, gdy siada chemioterapia, radioterapia, nie?
Chemioterapia, radioterapia, aha, bo tu mówisz o tych poznawczych.
Gdy siada sprawność, no taka właśnie poznawcza, kognitywna i jest tego dużo.
Mhm. Czyli taka sprawność, bo powiedziałeś poznawczo-kognitywna, tu chodzi o te wszystkie, taka sprawność, krótko mówiąc, psychiczna, czasami można powiedzieć nawet intelektualna, że wolniej nam się kojarzy, trudniej nam się zapamiętuje pewne rzeczy, trudno nam się skoncentrować, te wszystkie rzeczy z tym związane.
Mhm. Mhm. No i właśnie, ta jakość życia na różnych polach siada, a zadbanie o nią, takie no poratowanie, dbanie o to, żeby jakoś ją utrzymać, czy gdzieś tam nawet no, wzmacniać, rozwijać, no jest jednym z najważniejszych elementów no właśnie leczenia tak naprawdę, nie?
Mhm. Bo tak, leczenie to jest jedna rzecz, nie? Czasami jest tak, że ludzie zamykają się do samego procesu leczenia i nic poza tym nie ma.
Mhm.
Nie, są tylko terminy, tak, tak, tak. Tak jakby cały świat przestawał istnieć.
Mhm.
Natomiast tak naprawdę, żeby to leczenie było sprawne, mniej uciążliwe, to bardzo często trzeba się otworzyć, co może być bardzo trudne, na takie normalne życie w tych sferach, w których ono może być normalne, nie?
Mhm. Mhm.
Że nie wiem, jeśli mogę ugotować obiad, to go gotuję, bo do tej pory gotowałam czy gotowałem. Jeżeli mogę iść na zakupy, tak.
Żeby możliwie dużo rzeczy utrzymać, takich, które...
Jeżeli jestem w stanie pracować, bo jest mnóstwo osób, które jest w trakcie na przykład chemioterapii i pracuje, bo nie są to jakieś takie bardzo te ciężkie chemioterapie albo łagodnie je przechodzą, są osoby, które są w stanie pracować i pracują, nie?
Mhm.
I to jest ważne, żeby utrzymać tą normalność, ale niekoniecznie się forsując, żeby to nie była taka na siłę trzymana normalność, że nie jestem w stanie, mdleję i tak dalej, ale jednak próbuję, natomiast być może przeformułowując trochę tą normalność.
Mhm. Mhm. Mówiłem o sporcie, o ruchu, czyli jeżeli biegałem 10 km raz w tygodniu, no to już tego nie zrobię, nie?
Tak.
Ale nie muszę tego odkładać, nie? To mogę, jeśli jest to możliwe, przetruchtać kilometr albo 500 metrów, albo pójść na spacer, nie?
Albo pójść na spacer.
Czy szybki, czy wolny.
Mhm.
Żeby zachować możliwie dużo
Z szacunkiem do tego momentu życia, w którym w danym teraz jesteś, nie?
Tak.
W którym momencie jesteś, jak się czujesz, co daje, jakie możliwości ma twoje ciało. No też zabiegi różnego rodzaju, nie? Też wyznaczają pewien rytm, zmieniają, no bo jak dostaje się termin na chemię, radioterapię, czy jakąkolwiek inną formę, no to po prostu jest termin.
Mhm. Tak. No to, że akurat to był czas, kiedy wspólnie ze znajomymi akurat w tym dniu umawialiście się na kawę, no to nie przeskoczysz, nie?
I trzeba pod to się dostosować. Mhm.
No. Ale tu właśnie znowu, niech to będzie film, słowa skierowane do, też nie tylko do samej osoby chorującej, ale właśnie do środowiska. Jeśli jesteś w tej grupie przyjaciół, która się na tą kawę spotykała w piątek o 17, to dostosujcie się, włóżcie taki wysiłek, żeby no na przykład dostosować tą porę do możliwości, nie?
Na sobotę do 18, bo wtedy ta osoba lepiej funkcjonuje, nie? Bo rano wzięła chemię, nie jest w stanie, a już po tych 24 godzinach może funkcjonuje lepiej, nie?
No tak, no. Mhm.
Żeby to było takie wspólne działanie, wtedy jest po prostu łatwiej to przetrwać i też jest bardzo ważna jakość życia, bo teraz ja zawsze się zastanawiam nad czymś takim. Czy ważne jest to, żebym nie była chora? Jasne, że to jest ważne, ale czy ważniejsze jest to, żeby mi się dobrze żyło pomimo tego, że jestem chora?
Mhm.
Nie? Co jest,
Bardzo złożone.
jest to złożone, ale oczywiście optymalnie jest być zdrowym i czuć się świetnie i w ogóle nie mieć żadnych ograniczeń.
Mhm.
To jest rewelacja, ale nie zawsze tak jest.
Poza tym też no, wychodzenie z tej choroby, z tej grupy chorób potrafi długo, długo, długo trwać, nie? To jest bardzo indywidualna sprawa, nie? Więc no jakby okej, trzeba włożyć wysiłek, włożyć całą energię, właśnie włożyć dużo energii w skupienie się na leczeniu, ale no, żeby z tej energii się nie wystukać, nie? Żeby no, jej po prostu nie stracić.
Mhm. Żeby ją gdzieś doładowywać, żeby mieć takie przestrzenie, gdzie ją doładowuję, nie wiem, jak lubię masaże i akurat ten rodzaj nowotworu, na który ktoś choruje, a lubi masaże, to niech idzie na ten masaż, nie?
Tak. Mhm.
Jak mu to jakoś nie koliduje.
Jeśli to nie ten, jeśli to jest bezpieczne, nie?
Nie koliduje. Tak. Jeżeli tam, nie wiem, lubi chodzić do kina, a jest w stanie wysiedzieć te 2 godziny w kinie, to niech idzie do tego kina.
Mhm.
To o to chodzi, żeby zachować te momenty, kiedy ja się mogę naładować. Jak się lubię spotykać ze znajomymi, to być może z inną energią i w innej jakości się spotkam z tymi znajomymi, bo nie mam tyle siły, ale się spotkam, żeby nie odstawiać całego swojego życia i określać się tylko przez tą chorobę, nie?
Ale się spotkam. Mhm.
Żeby...
Znowu temat ról, nie? Żeby nie zostać w tej jednej, jedynej, nie?
Tak. Dla mnie proces leczenia jest procesem bardziej złożonym niż właśnie chemioterapia, radioterapia i tam te wszystkie inne różne możliwości.
Mhm. To są jej elementy, są elementy tego procesu.
To jest element procesu, ale dużym elementem procesu jest funkcjonowanie psychiczne, psychiczne to jest połączone ze społecznym, tym, co się dzieje wokół tego.
Nie? Że to jest jako cały złożony dla mnie proces i jak te wszystkie puzelki nie są jakoś tam pokładane i dopasowane, to znacznie trudniej idzie.
Zdecydowanie, bo no, każdy z nich, każdy z tych puzelków był i jest potrzebny tej osobie i to się nie zmienia, nie? To dalej jest istotne. Ja bym chciał w tym miejscu też trochę powiedzieć o wsparciu psychologicznym, bo no, czasami będzie mimo wszystko tak źle, że no, będzie potrzebny ten support właśnie psychologa, psychoterapeuty, tak?
Mhm. Wejdę Ci tu w słowo, dobra? Bo to nawet nie chodzi o to, że ma być aż tak źle.
Mhm.
Bo czasami może być tak, że nie jest wcale tak źle, ale potrzebujesz wsparcia zewnętrznego, czujesz, że chcesz, nie?
Mhm. Właśnie, żeby tą dobrą jakość utrzymać, nie?
Żeby mieć tą dobrą jakość. To nie musi być jakiś dramat straszny, ale wiesz, że chcesz pogadać, nie wiem, nie chcesz spotkać się nie chcesz tego omawiać w rodzinie.
Mhm. Mhm.
Chcesz porozmawiać z kimś zupełnie innym, nie? Z zewnątrz, no to możesz skorzystać w każdym momencie.
No tak. I jakby dlaczego to potrafi być ważne i też chciałbym kilka słów o tym, jak to wygląda. No, gdy ktoś jest w tej sytuacji, no właśnie diagnozy, leczenia, to taka pomoc psychologiczna, ty powiedziałaś pogadać, oderwać, nie? Ona nie będzie często taką typową, głęboką psychoterapią. Z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że no, nie ma często energii, przestrzeni na to, żeby jak w takiej normalnej psychoterapii przepracować jakieś głębsze rzeczy z przeszłości, no, czy jakieś rzeczy rodzinne, nie ma na to zasobów, bo po pierwsze na pierwszym planie jest jednak ta diagnoza, to wszystko.
Nie ma na to zasobów po prostu.
Dwa, często gęsto nie będzie nawet na to właśnie tej sprawności, nie? Tej takiej intelektualnej, z powodów, o których już mówiliśmy, nie?
Mhm. Ale też refleksyjność, no bardziej się skupiam na tym, co zagraża bezpośrednio mojemu życiu, a nie rzeczy, które wpływają na moje życie, jasne, ale wydarzyły się 30 lat temu, bo to jest coś, co w tej chwili.
No. Tak, no bo to jest teraz. Mhm. No, na to będzie czas kiedyś, nie?
Mhm.
No. I dlatego w tej pomocy psychologicznej dokładnie to, o czym mówiłaś, to oderwanie, te wsparcie właśnie w tej dbałości o tą codzienną jakość życia, to może być bardzo potrzebne, nie? Więc też pamiętajmy, jeżeli czy sami chorujemy, czy mamy tą osobę bliską, jeśli jest to możliwe, jeśli jest potrzeba, zadbaj o tą pomoc psychologiczną, o pomoc terapeutyczną.
Teraz tak mówimy o tej jakości życia, natomiast ja mam w głowie kilka takich przykładów osób chorujących i to poważnie chorujących, czy będących w takim leczeniu paliatywnym już,
Mhm.
Ale w leczeniu domowym, czy będąc w takim standardowym leczeniu, jak standardowo przy nowotworach, to w tym momencie są osoby, które są na przykład bardzo aktywne, nie?
Mhm.
To są osoby, tak mam w głowie akurat dwie osoby, które korzystają, nie wiem, chodzą na mecze.
Mhm. Mhm.
Oczywiście jasne, że to jest siedzenie w którymś tam rzędzie i niekoniecznie branie udziału w burdzie, nie? <laughs> Natomiast chodzą na mecze.
Mhm.
Chodzą do kina, spotykają się z ludźmi, wyjeżdżają na wakacje, pomimo, oczywiście dostosowując to do rytmu leczenia, nie?
Ale nie tracą tego, nie?
Nie tracą tego w ogóle, nie spotykają się z rodziną, mają plany na życie. W leczeniu paliatywnym nigdy nie wiadomo, jak to długo potrwa, nie?
Mhm.
Natomiast te osoby i tak mają swoje plany, nie zostawiają życia.
Są takie historie, są przecież takie przypadki, że to poczucie sensu, no, zaangażowanie w życie, no właśnie jakiś ten sens, nie? Karmienie się czymś, no, potrafi no, dodać tego zdrowia, potrafi nawet sprawić, że no, że choroba się cofa, prawda? Że no, albo przynajmniej, że leczenie jest lepsze, że zdrowienie idzie po prostu lepiej. No a zdarza się, że choroba się zatrzymuje albo cofa.
No bo tak jak powiedziałeś, nie dużo tych elementów się składa na proces leczenia.
Mhm. Tak. Mhm.
Nie, że na pewno to, co ty mówisz, że przyspiesza, poprawia, zatrzymuje i warto z tego korzystać.
Tak.
Nie, warto wykorzystywać.
Tyle, ile się da dbać o jakość życia.
Mhm. Pomimo tego, że to jest często bardzo, bardzo trudne, natomiast warto zobaczyć, gdzie mogę, ile mogę, ile chcę.
Mhm. No i też, tak jak mówisz, jak to jest takie, no mówimy o tym, że to jest bardzo trudne, no to korzystać ze wsparcia, korzystać z pomocy. No bliscy często, tak jak już mówiliśmy, nie wiedzą, jak się w tym ogarnąć. Bliscy, dalsi znajomi, przyjaciele, mówić, czego potrzebujesz. A bliska osoba, przyjacielu, krewny, wychodź do tej osoby, czasem zapytaj, bo jemu, jej może być z tym po prostu trudno. A tu nie chodzi o coś dużego, tu chodzi o uwagę, o ciepło, o takie po prostu zauważenie.
Ale też z taką uważnością, żeby to było nie na siłę, nie?
Mhm.
Że jak ktoś mówi, że nie chce, nie ma teraz na to ochoty, przestrzeni, to po prostu, żeby też się nie pchać z tą taką wyobrażoną przez nas pomocą, jak powinno być, tylko słuchać tej osoby chorej, która jest no w specyficznej sytuacji, nie?
Mhm. No tak.
To co?
Chyba tyle. No.
<laughs> To chyba tyle na dzisiaj. Dzięki.
Dzięki.
Cześć.
Cześć, do zobaczenia.